Siema, z tej strony Agis i dzisiaj poopowiadam wam historię, jak to ja zaczynałem w sumie w counter Strike 1.6, ponieważ to właśnie od 1.6 zacząłem, że tak powiem, bardziej e, grać na strzelanie. Bo ogólnie moja przygoda z CS-em zaczęła się od CSA 1.3, czyli to była wersja cs gdzie bombę można było plantować w każdym miejscu na mapie i tak dalej. No ale później tak bardziej, tak na poważnie zacząłem grać właśnie od CSA 1.6. Przede wszystkim można było to takie bardziej poważnie rozpoznać e, po moim niku, dlatego że ja wtedy się nazywałem Prosiacz. Kurwa, <laughs> nie przewidywałem nigdy, że będę musiał to, to powiedzieć przed kamerą i się przyznać do tego publicznie, tak, ale kiedyś miałem nick Prosiaczek, i ogólnie e, była kiedyś taka moda w CS1.6, że się miało Nik tam jakaś promocja, wiecie, że było prowniku, prawda? No i moje początki właśnie spędziłem pod Nikiem Prosiaczek i sobie grałem tam na przykład z kolegami z klanu TDC, to jest ten klan Sam wiecie, Stosa i tak dalej. No więc grałem sobie właśnie z kolegami z klanu TDC. Byłem wtedy taki dosyć młody, w sensie chodziło się do szkoły i tak dalej, e, no więc po nocach nie mogłem grać z reguły, ale jednak zawsze fascynowało mnie, żeby sobie zrobić taką pierwszą nockę. Więc kiedyś tam udało mi się wreszcie pierwszą nockę, że tak powiem, zrobić, ponieważ powiedziałem mojej mamie po prostu, że będę sobie oglądał hypera. Wiecie, hyper to był ten taki program telewizyjny odnośnie graczy. To była taka chyba, nie wiem, co to pierwsza stacja, nie no, nie pierwsza stacja, ale jedna z takich bardziej pierwszych porządnych stacji em, telewizyjnych o graczach. To szczególnie hyper tam był o graczach, o technologii, o, o scenie e-sportowej, tam jak to kiedyś scena e-sportowa była, no i właśnie tam najnowsze gry było można. Ma sobie pooglądać trailery i tak dalej, jakieś recenzje, więc to był naprawdę spoko program. Swoją drogą kiedyś, żeśmy zrobili właśnie maszinim do Gieta San Andreas i ta masinima się dostała na hypera, może kiedyś jeszcze uda mi się coś znaleźć do tego. Jeżeli wam to jakoś pomoże i chcecie poszukać razem ze mną, to typek, który rzucił tą maszynimę na Hypera miał nikdoniu, więc jeżeli chcecie szukać tego, to ten typek miał nikdoniu. No ale nieważne, więc ja powiedziałem mojej mamie, że będę się oglądał hypera, no i że później od razu po hyperze pójdę spać, więc nie ma problemu. Ale oczywiście wszyscy wiemy, że ja nie miałem zamiaru iść spać, miałem. Zamiaru grać nockę, więc wiadomo, od razu po hyperze wskakiwałem tutaj na kompa, no i sobie grałem nockę. Oczywiście nockę grałem pod nikiem prosiaczek, no i w sumie to się zaczęło tak na początek, że żeśmy sobie zagrali takiego miksa, miksa z prawdziwego zdarzenia, nie jakieś matchmakingi z CSGO, więc to był taki, wiecie, miks, że się musiało zbierać 10 osób i tak dalej, i TSA, żeśmy szukali, i tak dalej, i itep. No i właśnie z początku tej nocki, żeśmy sobie grali taką pseudoklanówkę takiego miksa, no i tam było spoko. W zasadzie, była to na przykład mapa Inferno po stronie terrorystów. No, i tam wyszło, że było chyba dwóch na pięciu. No, i byłem to właśnie ja, prosiaczek, oraz mój kolega Danielo z klanu. No, i właśnie jesteśmy sobie na inferno na B, co nie właśnie przyszykujemy się, żeby wejść na B. No, i sytuacja wyglądała tak, że on miał kacza. Ja nie miałem nic w tym momencie. Znaczy, miałem tam swój pistolet, swojego Glocka czy coś takiego. No, ale zawsze chciałem mieć jakąś, wiecie, większą giwerę kapa. Więc ja odwracam się do mojego kolegi Danielo, oczywiście w grze. No, i mówię do niego, ej, ej stary, po, pożycz spluwę. No, i w tym momencie wszyscy wybuchli śmiechem na te się. Ja nie rozumiem o co chodzi. Byłem w tym dosyć młody, ale teraz jak na to patrzę tak, wiecie, z przyszłości to naprawdę było to niezłe i cringe'owate, wiecie taki dwunastolatek czy coś takiego, takim cienkim głosem, ej, ej, stary pożycz po, po spluwę, no i tego mixa żeśmy przegrali w zasadzie, ale nie o to chodzi bo później właśnie resztę tej nocki całej żeśmy spędzili na Detranie, wiecie, Detran to jest taki typ, tryb do CSGO, do CSA 1.6 i w Source też był, więc wszędzie jest tryb Detran, no i właśnie żeśmy sobie grali na serwerze Detran, więc tam było spoko, żeśmy sobie gadali, opowiadali jakieś Historię, no i w sumie highlight tego, tej całej sytuacji był taki, że ludzie do mnie tam mówili: Ej, ej, prosiaczek, a ja im tak robiłem, coś w stylu tak. No, no, no co, chłopaki? Nie, i oni tam wszyscy bekę z tego cisnęli. Ja oczywiście też bekę cisnąłem, bo byłem w końcu w centrum uwagi i tak dalej. Więc myślałem, że jestem bardzo ważny i że wszyscy wiedzą, że jestem pro, a tak naprawdę wszyscy wiedzieli, że byłem debilem i można było się ze mnie nieźle pośmiać. No ale trudno się mówi. Właśnie sam fakt, że jak grałem w grę w nocy był dla mnie naprawdę szokujący i zmieniał, że tak powiem, całe światło, które padało na tą grę i tak dalej. Czułem się dosłownie, jakbym grał w inną grę, jakbym był, nie wiem, w jakimś takim uniwersum z Matrixa. Wtedy grałem na kompie, który był diametralnie, że tak powiem, słaby, ponieważ. Wtedy co on tam miał 1 gigaherca, że tak powiem, w procku powiedzmy, później miałem jakąś tam kartę graficzną Nvidia 660 bez żadnych GT i tak dalej, więc to było super. Na tej karcie graficznej swoją Dragonet grałem Crisisa pierwszego, więc tutaj propsik. Chyba miałem wtedy 1 gigaramu później właśnie jak wyszedł Crisis 1, no to gra troszeczkę lagowała, więc żeśmy sobie zamówili jakiegoś tam specjalisty od komputerów, który nam wtedy właśnie z 1 gigaramu zrobił dwa, więc no wtedy do takich rzeczy się specjalistę wołało. No i później tam Mniej więcej o czwartej rano mama wchodzi do pokoju, co nie, no i tam. -co, co ty robisz tutaj, gnoju? Co, co ty robisz? Ty nie śpisz? Nie, co miałeś spać przecież? A miałeś tam już po hyperze miałeś iść ku spać, a ty nie śpisz, tylko grasz tu w gry, co ty robisz? No i ja jej wtedy oczywiście próbowałem wdumanczyć tej mamie, że w sumie to ja wcale nie, nie tak, że nie poszedłem spać, tylko ja dopiero wstałem, że tak powiem. Wstałem sobie tak z dupy o czwartej rano i chciałem sobie pograć w grę, więc trudno, nie mogłem po prostu spać, więc wstałem i nagle zacząłem grać w grę o czwartej rano. No ona mi niestety nie uwierzyła, no ja tam dalej próbowałem mi tłumaczyć, że w sumie te gry to bardzo fajnie, że ja zawsze chciałem zostać graczem i tak dalej, e, no i niestety moja mama powiedziała mi, że musisz iść spać głupi gnoju e, no i, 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 i trudno się mówi, bo jutro do szkoły i w grach nie ma żadnej przyszłości. No i jakoś tak się składa, że niestety wszyscy to usłyszeli, ponieważ ja wtedy chyba nie miałem aktywacji na przycisk, więc wszyscy to usłyszeli i stałem się naprawdę niezłym pośmiewiskiem, e, no ale nie na długo tak na dobrą sprawę, tylko na trzy miesiące, więc nie ma problemu. No i tak w sumie to była taka historia o tym, jak ja zaczynałem, że tak powiem, jako gracz, w sumie no, bo pierwsza nocka, jak już się pierwszą nockę zrobiło, to jest już tak powiem, oficjalnie graczem. No, to ja zostałem graczem pod nickiem prosiaczek. W sumie do tej pory pamiętam, jak miałem ten nick napisany, czyli miałem w sumie wszystko z małych liter napisane i później miałem właśnie zamiast O w prosiaczek, miałem wstawione Zero i to był cały mój nick. W ogóle wtedy pamiętam, jak ktoś powiedzmy chciał sobie je zakupić Steam'a, to tak naprawdę chodziło mu tylko o jeden szóstkę i nie zwracało się uwagi na to, że tam są inne gry, jakiekolwiek inne, czy to Team Fortress Classic, czy coś takiego. Nie zwracało się na to totalnie uwagi. Ważne, było, że się kupuje właśnie Steama tylko po to, bo tam był 1.6. Znaczy nie tam był 1.6, tylko tam była 1.6, no ale cóż, no i właśnie tak to kiedyś było, że wszyscy mieli właśnie profil Steama z jedną grą, wiadomo jeden 1.6 i się grało całymi dniami, całymi nocami i to były naprawdę dobre czasy. Więc to była taka szybka historia ode mnie, od Agisa, wiadomo od tej sensacji internetu, albo w sumie tego gówna z internetu na dobrą sprawę, bo no nie sądzę dalej, że jestem jakiś specjalny, no ale cóż, mam nadzieję, że wam się e, filmik podobał, mam nadzieję, że wiadomo mieliście super dzień, Mimo tego, że pewnie wrzucę to jakichś dzikich godzinach i nie będę się umiał z tego wytłumaczyć, ale żegnam się z wami ja, czyli Agis, i cześć!